Czy ubezpieczenie O C jest obowiązkowe? No jest obowiązkowe. Jeśli nie ubezpieczysz samochodu, a właściwie swojego pojazdu, to jesteś osobą narażoną na kary. Brak O C dla samochodu osobowego od jednego do trzech dni wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt złotych. Brak O C od czterech do czternastu dni cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt. Brak O C powyżej czternastu dni dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści. To jest dla samochodów osobowych. Dla ciężarówek brak O C od jednego do trzech dni dwa tysiące osiemset. Od czterech do czternastu dni siedem tysięcy. Powyżej czternastu dni czternaście tysięcy. Motorowery i motory. Od jednego do trzech dni trzysta dziesięć złotych. cztery, czternaście dni siedemset osiemdziesiąt i powyżej czternastu dni tysiąc pięćset sześćdziesiąt. Jeśli złapie Was policja i nie macie O C, to dodatkowo pięćdziesiąt złotych mandatu. A kara i tak Was nie, nie uni-, i tak nie unikniecie kary i tak. Ale co ciekawe, jeśli bez O C, jeździsz bez O C i przyłożysz w inny samochód, to sto procent kosztów ponosisz ty. Jeśli kogoś uszkodzisz, na przykład jadąc samochodem, nie wiem, poczujesz się słabo, zjedziesz na chodnik, kogoś trafisz, zrobisz z kogoś kalekę, płacisz mu dożywotnią rentę. Wszystko idzie wtedy w miliony. Lepiej zapłacić te kilkaset złotych lub nawet te dwa, trzy tysiące, czy tam pięć O C i mieć święty spokój. Czy musisz kupować O C? Nie musisz, ale wtedy jesteś strasznie narażoną osobą na mega koszty. Także dlatego jest to obowiązkowe. Nawet jak samochód stoi, nie jeździ, nawet jak nie ma drzwi, lamp, a jest zarejestrowany w Wydziale Komunikacji, to musi mieć O C. Nie może nie mieć. Pamiętaj o tym. Pozdrawiam, zaobserwuj, oglądaj więcej.